Siema, to jest taki test ponowny, ale w dużo lepszym świetle, bo jest tutaj profesjonalne oświetlenie. Prawie. Jest sobie komputer, takie bardziej standardowe podejście. I tak to wygląda. Teraz jesteśmy na statywie i możemy sobie zobaczyć przykładowo, jak to wygląda bardziej takie stabilizowane. To jest sobie komputer. O, z Pentium MMX, bardzo fajny komputer. Tutaj trochę się odbija światełko, powiem szczerze, ale zawsze można je wyłączyć. I teraz mamy tak jakby bez oświetlenia. Mam nowy statyw, więc już nie trzeszczy. No i tak to wygląda. Dobra, muszę nagrać to jeszcze raz, bo mi się niestety nie podłączył dokładnie mikrofon, a tak naprawdę to ja nie podłączyłem go. No, teraz zobaczymy fajny Windows 95, który od razu się bootuje do DOSa, ponieważ why not? NC, Norton Commander. I wchodzimy tutaj, DOS, Fast Tracker i odpalamy coś, co nie? No i tak to wygląda. Tutaj jest sobie to, a jest sobie tamto, a ręczniczki z McDonalda, bo się dobrze wyciera nimi te szyby w sumie też, ale lusterka w samochodzie to sobie kradnę czasami. Tu jest Quake, a tu statyw, na którym go zaraz postawię. No i mamy aparat na statywie. Możemy sobie go odkręcić i troszeczkę poruszać, na przykład tutaj pokazać ponownie Fumo. Ładne takie Fumo, Kaguya Fumo. Fast Tracker, ponieważ mamy bardzo potężny Pentium MMX i nie musimy hardware'owo dekodować modów, tak jak na Amidze, bo Amiga miała jakiś chip oddzielny, a my możemy to po prostu procem, bo jesteśmy potężni pecety, jak to w piosence tamtej sławnej Nasram na peceta czy coś takiego, a nie, to chyba nie to jednak. A to jest sobie pokrowiec Nikon. O, no, Nikon. I się zgubił fokus. O tutaj, o, Nikon. Nikon. To jest bardzo dobra myszka. Logitecha, jedna z najlepszych kulkowych, jakie mam. Bardzo dobrze się na tym gra, wszystko się dobrze robi. Ma scrolla, który nawet działa na Windows 95 po drobnych fixach. No i tak to wygląda właśnie. Tam są jakieś pierdoły, jakieś na przykład, o, obiektyw, którego mi się nie udało sprzedać. <laughs> Dobra, no to cześć.